Witam serdecznie, jestem Kubson. Wiem, jak to jest, ból dupy mieć. <clears throat> Kubson nie się w, w ryj. Te mnie debile hejtują, że obstawiają na Polaka. Ale jak wyszedł Ferrari do walki. E, dobra, tutaj jest koszulka F M A, zawsze z sercem. E, tylko że orzełek jest chyba po prawej stronie, F M A jest po lewej stronie. E, no. E, mm, przepraszam, wszyscy mnie wyzywają pod disem, jebnij się i takie tam. Ale no, przepraszam, że jeśli zawiodłem fanów. Kurwa, przepraszam, ale ja też nie mogę sobie... Jak ja zauważyłem... Ja tak, ja mogę wam pokazać, jak to było, mogę wam pokazać. Patrzę na telefon, nie? Tak patrzę na telefon, nie? Y, tam leci, tam leci yy, walka, nie? I ja tak patrzę, nie? Na telefon, nie? I słyszę, kurde, słyszę, kurde, ko i słyszę ten, nie? Sły, bo do kogoś wysyłałem te, te, sobie patrzę na telefon, nie? I patrzę, ej, nie? Kurwa, co się stało, nie? Yy, Polak leży, nie? Ja mówię, o co tu chodzi, nie? Potem po pięciu minutach powtórka. Potem po pięciu minutach powtórka. Potem była powtórka. Patrzę. O kurwa, Polak leży, co się stało, nie? Wszyscy kurcze na kamerach yy, byli przerażeni. Yy, Agata, Fagata, yy, Psychofanka i inne takie tam, no. Mm. Ja też byłem zawiedziony, bo nie wiedziałem, o co chodzi, nie? I no potem patrzę sobie Instagramy, Instagramy. Mm, nie spałem północy, czyli czwarta trzydzieści poszedłem spać. No, trochę kurde mm, mi łzy poleciały, jak przegrał Amadeusz. Ym. No ale ja lubię jednego i drugiego. Że chciałem wam przeprosić, widzowie. Ten, kto chce, niech ogląda tego dissa, ale nie zmuszam, bo nie ma sensu tego dissa oglądać, chyba usunę ten diss i takie tam. Znaczy to nie był diss, tylko piosenki, trzy dissy piosenek, o to mi chodzi. No. Mm, dru- druga walka, którą czekałem, była Popek Olejnik. Na te byłem za hejterem. Po kilku tygodniach mi odjebało i byłem za Olejnikiem. Bo to, co widziałem, nie chcę już gadać.
Ale progresy widać, że mm, to było tak samo jak, ym, ym, jak to się nazywa, kamerzysta z y, Kruszwilem. Udawali, że coś umieją, tak? No i mm, no. Że czy zawiedziony jestem? Mm, już minęły mi smutki, żale i takie tam. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do widzenia, życzę wam miłego dnia. Szacun dla Polaka, szacun dla Adriana, szacun dla Amadeusza Ferrariego, yy, Roślik, Roślika, ry, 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 Roślika. No. Trzeba się pogodzić, że ktoś jest lepszy, ktoś jest nie lepszy, albo popełni błąd faulem. Ale jest szacunek dla obu dwóch. Polajkowałem na Instagramie profil Boxdela, profil Amadeusza i profil, yy, profil Polaka. No. Niech każdy ma swoje zdanie, kogo wy lubicie, czy Polaka, czy Amadeusza. Ja lubię obydwóch i lubiałem. Zawsze słuchałem dissy y, tych i tych. I zawsze oglądałem YouTube Short, y, powtórki, jak się pokłócili. O coś tam, nie wiem o co poszło. Szacun dla nich. Może jeszcze zobaczymy ich w projekcie Lady Pank, czyli obserwowani takie aktorstwo, które to mają rolę, y, takie role i muszą wykonywać ten tekst. To jest szacun, nie? Mm. Że jeszcze nerwy mam, ale opadły już mi nerwy po czterech godzinach. Ale szacun dla, dla nich. I kolejna walka, którą czekałem i to była fajna walka z trumną, z trumną, trumna, trumna, trumna. No. Mm. Yy, fajnie było, gdyby Stifler był w tej trumnie podczas ceremonii, ym, no, w, podczas ceremonii wchodzenia. Yy, I takie tam, nie? Że jeszcze raz przepraszam, zawiodłem was po tym disie, mm, trzy disy. Były komentarze, ale nie wiem, czy ich czy usunęli, czy nie, bo widziałem tylko te takie komentarze. Mm. Pamiętajcie, Kubson nigdy nie zginie. Hejterów będę miał nadal i będę miał nadal. Ale pamiętajcie, Kubson nigdy nie zginie. Trzymajcie się, do widzenia. Elo. Team Amadeusz, Team Polak. Pamiętajcie, Team Amadeusz, Team Polak. Czy to będzie J P czy J F, zawsze razem. Raz, zawsze razem.
Czy była bójka, czy nie było bójki. Pamiętajcie, to, to, to co było na face to face Amadeusz Ferrari, to nie wiadomo, czy się pogodzili już. Nie wiadomo. Ale zawsze razem Team Polak, Team Amadeusz. Team Polak, Team Amadeusz. Nie wolno hejtować, bo wam... <laughs> Nie no, żartuję. Dobra, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, elo, cześć, pa. Buźka, pa.